Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, mamy pierwszego sneak peeka nowego update'u, moi drodzy. Jak widzicie, jestem na wersji deweloperskiej i zaraz lecimy ze sneak peekiem, jest dużo rzeczy do opowiedzenia, moi drodzy, więc nie będę przedłużał, a wy w tym momencie możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał po to, by być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić i dla osób, które subskrybują kanał, przypominam, że jest konkurs na Banana Colta, moi drodzy. Jeden będzie rozdawany pod ostatnim odcinkiem, gdzie reagowałem na Brawl Talka, a kolejne 5 takich skinów będzie dostępne na moim Instagramie, więc wbijajcie na niego, zaobserwujcie mnie na Instagramie, żeby wziąć udział. Wystarczy tylko mnie zaobserwować i tyle. Nie musicie nic lajkować, nic komentować, wystarczy mnie zaobserwować. Mamy, moi drodzy, reset sezonu. Specjalnie tutaj zacząłem w ten sposób, bo chciałem wam pokazać, jak wygląda ten reset. Zobaczcie, na przykład na Bullu mam 8, na El Primo też, potem się to zmniejsza i w sumie dostałem 30 blingów. Zaraz wszystko sobie ogarniemy, moi drodzy, bo jest naprawdę dużo rzeczy. Pokażę wam skiny, podam wam, ile one będą kosztowały i opowiem wam inne jeszcze rzeczy, jak na przykład te blingi, Power League, inne tego typu rzeczy, więc już, moi drodzy, przechodzimy do pierwszego skina. Dobra, moi drodzy, a więc przechodzimy do pierwszego skina, jest to bananowy Colt, moi drodzy. Bananowy Colt jest oczywiście ten skin, który możecie wygrać na moim Instagramie, więc jeszcze raz wam powtarzam, jeżeli chcecie go zgarnąć, wbijcie na mojego Instagrama i mnie zaobserwujcie, to trwa 2 sekundy, a dzięki temu bierzecie udział w konkursie na tego skina. 5 osób wygrywa, jedna osoba wygrywa pod ostatnim odcinkiem na YouTubie, więc macie jakby dwie możliwości, żeby wziąć udział, no ale w sumie zwycięzców będzie 6. I moi drodzy, ten skinek będzie kosztował 149 gemów albo 5000 blink, więc taki będzie cennik. Możemy sobie go oczywiście wypróbować. Dajmy na arenie treningowej, żeby po prostu wam pokazać, jak wyglądają ataki i tak dalej, jak to mniej więcej strzela. No strzela pewnie bananami. 149 gemów, no to się nie spodziewałem, że on będzie kosztował, no ale ma zmienione animacje. Jest to skin w takim razie epicki, epicki, epicki chyba, jeżeli dobrze pamiętam teraz po Brawl Talku. No i tutaj to się nic nie zmienia, gadżet coś się zmienia, no nie, nic się nie zmienia, więc moi drodzy, tak to wygląda. No oczywiście strzela bananami. Przechodzimy do kolejnego skinka, jakim jest skin z Power League'a. Mamy, moi drodzy, skina Duch Jaguara Meg, zobaczcie, no jest on naprawdę potężny i tak jak w poprzednim sezonie podobała mi się Mariposa Piper, ją wbijaliśmy na live'ie, to również tutaj będziemy wbijali Duch Jaguara, moi drodzy, Meg. No i tutaj jest to skin za Power League'a. Wcześniej skiny za Power League'a były za Star Pointsy, teraz są Blink, więc moi drodzy, ten skin będzie kosztował 5000 blingów lub 149 gemów, więc teraz skiny z Power League'a również będą za gemy, jak widzicie, więc dosyć ciekawa zmiana. Myślałem, że będą tylko i wyłącznie za blingi i myślałem, że będą kosztować 2500 blingów, a nie 5000, bo tutaj, jak wiecie, przelicznik jest Podzielony przez 10, można powiedzieć, że jakby 10 star pointsów to jest jeden blink w ten sposób, więc jak wcześniej było 25 tysięcy star pointsów za skina, teraz powinno być 2,5 tysiąca, ale jednak podwyższyli tą cenę, więc no tutaj taka zmiana, o której niekoniecznie mówili. Bardzo fajne ataki, podobają mi się, bardzo ładny też skinek, spoko to wygląda, jeszcze pokażmy to jeszcze raz, bo to fajnie wyglądało. Więc taki oto skin, moi drodzy, 149 gemów, 5000 blinga i przechodzimy sobie do Leopard Max. Mamy w tym momencie Lampard Max, moi drodzy, i ten skin będzie do kupienia za 79 gemów bądź 2750 bling. Jest to, moi drodzy, skin, który ma też inny kolor, jest to Panther Max. Może ja wam będę pokazywał Pantherę Max, mi się akurat bardziej podoba. Zresztą możecie napisać w komentarzach, który skin z tych dwóch wam się bardziej podoba. Panther Max będzie do kupienia jako kolor jakby, więc musicie mieć najpierw Leopard Max, żeby kupić sobie Pantherę Max. I moi drodzy, przetestujmy sobie, jak ona wygląda. No i będzie kosztować wtedy 29 gemów i 1000 blinga ta Pantera Max, czyli w sumie jakby jak chcecie mieć oba, no to musicie wydać 79 gemów plus 29 gemów albo w sumie 3750 blink. Fajna taki, podoba mi się, zobaczcie, jak one wyglądają. Bardzo fajne. Tutaj jak to wrzucimy, ok, taki jeszcze huragan jakby mały, czy taki wiatr z liśćmi, fajnie to wygląda, szczerze mówiąc spoko, podoba mi się. Jak za 29 gemów fajny, tylko no oczywiście najpierw musicie mieć Leopard Max, więc bierzcie pod uwagę, że trzeba kupić dwa skiny. I przechodzimy sobie do Krokodyla Bustera. Mamy, moi drodzy, skina Krokodyl Buster, jak widzicie, tak się on prezentuje. Fajnie on dosyć wygląda, podobały mi się jego ataki, ale sprawdźmy sobie jeszcze, jak one wyglądają dokładnie. Skin 149 gemów bądź 5000 blink, moi drodzy. No i sobie zobaczmy, jak to wygląda. Okej, takie siatki, coś takiego. Dobra, załadujmy sobie ulta, bo widziałem, że ten ult to jest taka ogromna siatka. Tak, fajnie, fajnie to wygląda, szczerze mówiąc, podoba mi się, podoba mi się. Naprawdę fajny, 149 gemów bądź 5000 blingów. Fajnie, moi drodzy. No i te wszystkie skiny, które wam pokazałem, będą wypuszczone początkiem maja. Nie mam dokładnych dat, tak jak w ostatnich odcinkach sneak peekowych, tylko wiem, że będą one wypuszczone początkiem maja. Teraz sobie przejdźmy do skinów legendarnych, bo jak wiecie, teraz skiny mają różne rzadkości. Mogę wam zresztą pokazać tutaj. Zobaczcie, mamy tutaj, o, jak sobie klikniemy, epickie przebrania, mityczne przebrania i tak dalej. No i zobaczcie, na przykład mityczne, nie, mityczne, sorry, legendarne to są te mityczne. Przechodzimy sobie do tych mitycznych przebrań i zaczynamy od Cerberus Tika. Mamy, moi drodzy, Tika Cerbera, czyli Cerberus Tika, no nieważne. I moi drodzy, ten skin jest skinem mitycznym, jak widzieliśmy przed chwilą. I zobaczcie, te skiny rzadkie, bardzo rzadkie oraz epickie są do kupienia za gemy albo za, moi drodzy, blink. Ale skiny mityczne oraz skiny legendarne są tylko i wyłącznie do kupienia za gemy, więc no, mamy ile tych skinów w sumie w grze? Mamy tych skinów w sumie w grze 15 dostępnych tylko za gemy, cała reszta jest za gemy bądź za blink, więc no niektóre są takie bardziej limitowane pod tym względem. No nieważne, Tick Cerber, bardzo fajny skinek, odpalmy sobie tutaj skin 199 gemów, tyle samo będzie kosztował Ares Nani oraz Zeus Brock, więc oba są praktycznie no za 200 gemów. Bardzo ładna animacja, no mocny skin, mocny skin, mam srebrnego Tika, mam jeszcze chyba jeden skin do Tika, więc myślę, że nie będę kupował. Ale jakbym nie miał żadnego, no to bym się zastanowił, bo naprawdę mocny skinek, zobaczcie, głowa też fajnie zmieniona, podoba mi się, 199 gemów, lecimy do Ares Nani. Mamy, moi drodzy, Nani Ares, oczywiście sobie go od razu wypróbujmy, tak jak mówię, 199 gemów, tyle samo co Cerberus Tick. No i zobaczmy jego ataki, bo one myślę, że mogą być również mocne, choć najbardziej mi się podobały, okej, takie miecze, najbardziej mi się podobają chyba te do Broka, moi drodzy, ten Brok jest mocny. Taka główka z mieczem, ej, zarąbiste. Mega fajnie to wygląda, zobaczcie jak to fajnie wygląda, szczerze mówiąc spoko i taki miecz na koniec spada. Ładne, ładne animacje, nie dziwię się, że tyle kosztuje, bo skin jest naprawdę mocny. Oczywiście jak będziecie coś kupowali w sklepie, pamiętajcie o kodziku PANDA, moi drodzy, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Jak coś kupujecie w sklepie, to nagrywajcie to i wyślijcie na mojego Instagrama, to was wtedy pozdrowię. No i w tym momencie, moi drodzy, mi się przypomniało, że miałem pozdrowić ostatnio Matixa, więc Matix podłoga YouTube, pozdrawiam cię, dziękuję bardzo za zakupy z kodem PANDA w sklepie. Jeżeli wy chcecie być również pozdrowieni na odcinku, to wysyłajcie nagranie na mojego Instagrama, a my przechodzimy do Zeus Broka, moi drodzy. Już sobie sprawdzimy, gdzie jest Broczek tutaj, tu jest Brok. Wybierzmy sobie Zeus Broka, zobaczcie, przy okazji macie pokazane, jak wyglądają te zakupy. Możecie albo za to, albo za to kupić, więc spoko. No i zobaczmy, tak się on prezentuje, no naprawdę animacje ma potężne. To jest moim zdaniem najładniejszy skin tego update'u. Zeus Brock jest przepotężny, więc jak kupujecie kodzik Panda, moi drodzy, koniecznie bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Wam to nic nie zmienia, mi to bardzo pomaga, więc mega dziękuję. Nie no, ataki ma mega mocne, piorunami strzela chłop. Zobaczmy jeszcze ulta. Też pioruny lecą, mocny, mocny fest skinek, naprawdę jeden z lepszych skinów, jakie kiedykolwiek wyszły w besie. Naprawdę mega mi się podoba Zeus Brock. Dajcie znać, co sądzicie o tym w komentarzach, moi drodzy. No i on też będzie za 199 gemów i cała ta trójka skinów będzie, moi drodzy, dostępna początkiem czerwca dopiero, więc trzeba będzie troszeczkę na nie poczekać. No i przejdźmy sobie do innych skinów takich jakby można powiedzieć trochę nietematycznych. Pierwsza jest, moi drodzy, Harajuku Ems, więc już sobie na nią klikniemy. Harajuku Ems, proszę bardzo, tak się ona prezentuje, będzie za 79 gemów bądź 2750 blink, moi drodzy. I będzie ona dostępna podczas Złotego Tygodnia, więc nie mam dostępnej daty, ale mam tak napisane, więc sobie sprawdźmy oczywiście jej ataki i jak się ona prezentuje, moi drodzy. Więc już wam pokazuję, jakby ktoś chciał sobie zakupić. No mocne, ej, fajne! Fajne, szczerze mówiąc, 79 gemów, nie najgorsza. Ja mam srebrną, więc myślę, że nie będę jej i tak używał, jak ją kupię.
Dlatego myślę, że jej nie będę kupował, ale ma mocny. Ej, nie no, szczerze, jak na 79 gemów spoko. Na początku mi się nie podoba z samego wyglądu, ale naprawdę jest fajna. Następnie, moi drodzy, sobie przejdziemy do Goblin Carla. Tutaj trochę moim zdaniem taki nietrafiony skinek, nie podoba mi się za bardzo, ale możecie dać znać w komentarzach, co wy o nim sądzicie. No jest on co prawda za 29 gemów albo za 1000 blinga, więc nie jest on jakiś drogi. Ale no taki na siłę moim zdaniem zrobiony, no nie podoba mi się, nie wiem, co sądzicie wy o tym, napiszcie w komentarzach, moi drodzy. No i on będzie dostępny, moi drodzy, znaczy końcem maja, no tutaj ma nic nie zmienione pewnie, zobaczmy jeszcze ulta, no nic nie zmienione, chyba tak mi się wydaje, że nic nie zmienione, no skin za 29 gemów, więc nie ma co za bardzo tutaj oczekiwać. Następnie mamy skin do Leona, moi drodzy, więc już wam pokazuję zbłąkanego Leona. Ten o wiele bardziej mi się podoba, kosztuje tyle samo, bo również jest za 29 gemów albo za 1000 blinga i będzie on również wypuszczony końcem maja. No i sprawdźmy sobie, czy ma coś zmienione, ale najprawdopodobniej nie, skoro jest to skin za 29 gemów, to jest zwykły skinek, moi drodzy, zwykły rzadki skin, więc pewnie nic nie ma zmienionego, no oczywiście, że nie, no po prostu inny kolorek, więc dajcie znać w komentarzach, co wy o nim sądzicie. No moim zdaniem, jak macie do wyboru skina Goblin Carla albo tego Leona, to ja bym wybrał oczywiście tego Leona. No i przejdźmy sobie do kolejnego skina za 29 gemów, więc jak widzicie, troszkę ich powychodziło. Jest skinek do Baza, jest to skin z tego robota, moi drodzy, który był na Roboramblu, no nie, to był ten robot taki, co niszczył te budynki, nie pamiętam, jak się to nazywało, możecie napisać w komentarzach. To jest ten skinek 29 gemów, moi drodzy, lub 1000 blinga, dostępny oczywiście końcówką maja, nie mamy dostępnych dat, więc niestety nie powiem wam kiedy. No co, no nic nie będzie miał zmienione, więc myślę, że kolejnych skinów nie będę wam pokazywał za 29 gemów, bo jeszcze ich parę zostało. Mamy na przykład Edgara i tutaj, szczerze mówiąc, nie wiem, czy go nie kupię. Mam już parę skinów do Edgara. Ten skin jest za 29 gemów, ten Kos Edgar, moi drodzy. Ale patrzcie, on jest ładny. To jest ładny skinek, moim zdaniem, naprawdę spoko. Za 29 gemów tylko, więc ja chyba go kupię. Za 1000 blingów go kupię, moi drodzy. Będę miał ich dużo, więc myślę, że się skuszę na niego. No nie będę wam pokazywał, bo nie ma pewnie ataków zmienionych, tak jak reszta. No i kolejny skinek, moi drodzy, również za 29 gemów i tutaj się zdziwiłem. Jest to skin do Bibi. Ten skin do Bibi również kosztuje tylko i wyłącznie 29 gemów, a z tego co pamiętam, to ma zmienione ataki. Chyba kulkę ma zmienioną, nie jestem w 100% pewny, ale wydaje mi się, że kulkę ma zmienioną, więc jak na 29 gemów to naprawdę spoko. Nie, tutaj ataka nie ma zmienionego, ale kulka też nie zmieniona. Chyba na Brawl Talku była, ale nie jestem pewien, moi drodzy.
No tak czy siak gumowa Bibi 29 gemów albo 1000 blinga, również pod koniec maja ona sobie wyjdzie. Następnie mamy nowego Gearsa, moi drodzy, jest to Gears na przykład do Jessie, Nity, Mr. P, Tary oraz Penny. Chodzi o to, że będzie zadawał więcej damage'a ich jakby pet, czyli na przykład u Nity będzie to misiek, u Jessie będzie to wieżyczka, no wiecie, o co chodzi. Jest kilka nowych, nie będę wam mniej więcej tutaj mówił, bo no jest tego trochę, dlatego myślę, że nie będziemy się na tym skupiać, ale możemy sobie na przykład wybrać tą Bibi i wam przedstawię, moi drodzy, o co chodzi z blingami, bo wiele osób się pyta, jak to wygląda, więc po pierwsze, wasze star pointsy zostaną zamienione na blink, moi drodzy. Blink, nowa waluta, po prostu zamiast star pointsów zamieniane jest to 1 do 10, czyli jak macie 100 tysięcy star pointsów, będziecie mieli 10 tysięcy blinga. I maksymalna ilość blinga, jaką możecie mieć na waszym koncie, to 7000, ale spokojnie, jeżeli wy macie tyle star pointsów co ja, bo ja mam na przykład 280 chyba 6000 star pointsów, więc po update'cie będę miał 28 600 blinga. No to, moi drodzy, nie martwcie się, bo będziecie mieli powyżej tego, tylko po prostu nie będziecie mogli odbierać nowych blingów. To jest tak jak z power punktami, jak wiecie, tam można mieć 4000 maksymalnie, no jak je wydacie, to możecie je odebrać, no wiecie, o co chodzi, po prostu jest taki maksymalna ilość 7000. No i blink można zdobywać w Brawl Passie, w Power League'u, w lidze pucharków, w questach, challenge'ach i różne tego typu rzeczy, moi drodzy. Jeżeli chodzi o Power League'a, moi drodzy, za 30 winów, moi drodzy, jest teraz spray zamiast ikonki profilowej, za 60 winów jest skin do zdobycia. Za wbicie golda jedynki, moi drodzy, jest ikonka profilu, a oczywiście jeżeli chodzi o nagrody, to już wam pokazuję, tak się to prezentuje. Wcześniej, jak wiecie, było po prostu coraz więcej star pointsów i dostawaliśmy je na koniec sezonu. I jak się sezon skończył, to odbieraliście tam, nie wiem, 5000 star pointsów, 10 000 star pointsów, no wiecie, o co chodzi. Teraz mamy po prostu blingi. Mamy blingi 250 na każdy poziom, więc im wyżej wbijecie, tym więcej blinga dostaniecie i to jest od razu do odbierania, nie musicie czekać na koniec sezonu, moi drodzy. No jak wiecie, teraz też sezon pucharkowy będzie trwał krócej, ponieważ będzie trwał 2 tygodnie. Resetują się tylko postacie z top 20, więc te, na których macie najwięcej pucharków, reszta się nie resetuje. Tam też dostajecie blingi, moi drodzy. No i jeżeli chodzi o blingi, to już wam tłumaczę, jak to wygląda. Jeżeli macie postać pomiędzy 500 a 525 pucharków, dostajecie jednego blinga. Jeżeli macie od 525 do 552 blingi, od 550 do 575 3 blingi, 575 do 600 4 blingi, 600 do 625 5 blingów, 625 656 blingów i tak dalej. No po prostu o jeden bling się to zwiększa. Następnie, moi drodzy, za wbijanie rangi na postaciach, to jak wiecie, dostawaliśmy, moi drodzy, Star Pointsy. Dostawaliśmy Star Pointsy, no bo za 10 rank dostawaliśmy 100 Star Pointsów, za 15 200 Star Pointsów i tak dalej. No a teraz jest to to samo, tylko w blingach, czyli za 10 rank dostaniecie 10 blinga, za 15 rank dostaniecie 20 blinga, za 20 rank 30 blinga, za 25 40 blinga i za 30 rank dostaniecie 50 blinga, więc tutaj się nic nie zmieniło. Następnie, moi drodzy, jest ten katalog, to myślę, że wiecie, zmieniono tutaj oczywiście, już wam pokazuję, tutaj macie zresztą ten katalog, możecie sobie klikać zadymiarze, to jest też w sklepie, macie motywy jakieś różne i tak dalej, i tak dalej. No nieważne, ale jak wiecie, te skiny 3 do epickich będą do kupowania za gemy bądź za blink, a te dwie kategorie, czyli mityczne i legendarne, będą do kupowania tylko i wyłącznie za gemy, moi drodzy. Następnie zmiany w Brawl Passie, które mogę wam pokazać. Już wam tutaj pokazuję Brawl Passika, moi drodzy, nagrody. Uwaga, uwaga, więc tak, na początku mamy taką oto zmianę, że na pierwszym miejscu karnetu nie będzie skina, tylko w zamian za to mamy 2750 blinga. To już tłumaczyłem na Brawl Talku, moim zdaniem fajna zmiana, bo zamiast mieć gwarantowanego skina, macie jakby równowartość tego skina w blingach i możecie sobie kupić jakiego skina chcecie, więc moim zdaniem spoko. Na tierze 10, moi drodzy, mamy, jak widzicie, znowu blingi. Na tierze 43 zamiast, moi drodzy, ikonki, znaczy zamiast spraya mamy ikonkę profilową, a na 70 w darmowym zamiast 2000, zamiast pinpaka mamy 2000, moi drodzy, golda. No i następnie Brawl Pass dalej będzie kosztował 169 gemów, ale i tutaj bardzo ważna zmiana, nie będzie już tego, moi drodzy, pakietu, gdzie kupujecie Brawl Pass razem z 10 jakby 10 levelami Brawl Passa. Nie ma już tego, wycofują to i zamiast tego będzie, moi drodzy, za 10 dolarów, czyli na nasze chyba za 39,99 pewnie, albo za 49,99, jeszcze nie wiem, jak to dadzą, ale obstawiałbym 39,99. Będzie, moi drodzy, do kupienia 5 tierów Brawl Passa, więc no, będziecie mogli sobie taki oto kupić. No i później już jakieś inne mało interesujące nas rzeczy są, więc nie będę nad tym się skupiał. My, moi drodzy, zagrajmy sobie, możemy zagrać nawet tą postacią na tutaj tej mapce. To jest ta mapa z tym hot dogiem, tak, to jest ta mapa z tym hot dogiem, jak widzicie, więc to jest ten nowy tryb, który będzie dostępny. Ja się bardzo nie mogę doczekać tego trybu, ponieważ to jest taki tryb, który ma zapobiec teamów na solo. Ja bardzo nie lubię teamów na solo. No i szczerze mówiąc, myślę, że może to zapobiec teamom na solo, bo tutaj nie odnawia wam się HP. Jak stracicie HP, no to, moi drodzy, żeby je odnowić, musicie zebrać hot doga. Hot dog wypada tylko i wyłącznie z waszego przeciwnika. Niestety, to czego się obawiam tutaj, Okej, dobra, odrzuciłem ją, zobaczcie, no jak ona mi zada HP, no to mi się nie uleczy. Dobra, porobiłem ich, zebrałem <laughs> hot dogi. Problem będzie taki, moi drodzy, że tutaj najprawdopodobniej będzie można grać tylko kilkoma postaciami. Dlaczego, pewnie się spytacie? No dlatego, że to będzie podobne do, jak się nazywał ten tryb? Graveyard Shift, do Graveyard Shifta. O, zobaczcie, o, na przykład on mi zadaje damage. Dobra, porobiłem go, dosyć szybko poszło i fajnie nam się udało wygrać, ale moi drodzy, będzie to podobne do Graveyard Shifta moim zdaniem, ponieważ tam dużo osób grało Tickiem, Barleyem, ogólnie postaciami, które daleko rzucają. Tu myślę, że będzie podobnie, no ale zobaczymy, przekonamy się, moi drodzy, jak wyjdzie tryb. Ja nie mogę się doczekać, bo uważam go za naprawdę bardzo fajny i dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Odcinek trochę dłuższy, wpadajcie na Instagrama, na konkursik, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych sneak peeków. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!